Do życia z rodziną, do życia z dziećmi, przeprowadzić się z Gdyni do Lubina, no dla żony to się nie uśmiecha, ona była w Poznaniu, tam wszystko pasowało. No tu też są inne jak gdyby możliwości. Ja nie mam nic do Lubina absolutnie, żeby dobrze być zrozumiany, żeby z tego skandal nie powstał, ale no, żona wybiera troszeczkę jak gdyby inny rozwój. Dzieci chodzą do przedszkola, chodzą na angielski, chodzą do jakichś tam jeszcze inne, innych kółka zainteresowań. To wszystko trzeba by zburzyć. Jeśli wszystko będzie dobrze, jeśli y, osiągniemy wspólny jak gdyby cel w dyskusji, to oczywiście nie wyobrażam sobie, żeby żona nie przyjechała i tutaj też sobie poukładamy życie, być może zamieszka w Wrocławiu.
To nie, właśnie do Wrocławia zapraszamy. Znajdziemy mieszkanie, wszystko będzie grało.
Tak, ale nie ma problemu, tylko no tak, ale ja też będę wychodził rano o
Nie trzeba będzie spać gdzieś tam w pokoju.
Jak Śląsk będzie, to będzie już
siódmej,
Proszę?
trener gotowy.
o siódmej rano będę wyjeżdżał, a będę wracał o dwudziestej pierwszej i też dzieci nie będę zobaczę, także, także
To tak samo jak Trenerze, deklaracja. Zostanie pan w Lubinie?
yy, powiem tak, do końca sezonu na pewno, yy, inaczej, ja, ja nie chcę uciekać, jedną rzecz, żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja zostanę pod warunkiem, że te rzeczy, o których mówimy, my reprezentujemy Polskę, zrób, nie wiem, czy nie zeszmacimy się w pucharze, brzydko
Ale później, bo to nikogo nie satysfakcjonuje.
Kasus Tereka, tak?
mówię.
O tym pan mówi.
Tak, tak, ja to przeżyłem na własnej skórze. Ja wiem, jak smakuje sukces. Wisła Płock w ubiegłym roku zdobyła mistrzostwo, yy, Puchar Polski, zdobyła super puchar na tym stadionie i się rozpłynęła. Nie było wzmocnień, się rozpłynęła. To samo było z Lechem. Zdobyliśmy super sukces, odszedł Grzelak, Świerczewski, yy, Posadzki.
A to był dobry zespół to z Groznego, to ludzie tam przesadzali.
No, ja wiem, że przesadzamy, ale gdybyśmy przegrali ze Standardem Liège, to by nikt tego nie pamiętał.
No.
Ale przegraliśmy z Terekiem, gdzie była wojna, ale to był bardzo dobry zespół i to był zespół, który już awansował do pierwszej ligi.
Tak, tak. No, z, a i tak, że to, że Czeczenia, że tak. No, no oczy, oczywiście.
Ale my to wiemy, pan to wie, ja to mam świadomość. Ja po prostu wiem, jak później, jak coś się wydarzy, za dwa miesiące się spotkamy, będziecie, już wiem, o co będziecie mnie pytać, przy tym składzie, który mamy. Wiem, o co będziecie mnie pytać, dlaczego tak, dlaczego tak, dlaczego nie interweniowałem i tak dalej.
Dlaczego znów
To pan się
Dlatego
Galundarisa?
spodziewa, że jednak nie będzie tych wzmocnień?
nie wiem, no nie chciałbym dzisiaj przesądzać. Myślę, że y, skoro prezes Skóra doceni nas, na pewno doceni nasz sukces, bo był teraz w szatni też po meczu. Y, wszyscy w K G H M-ie muszą sobie zdać sprawę, że my jesteśmy ich wizytówką. My reprezentujemy nie tylko Michniewicza,
Ale o, o, oczywiście.
A przecież oni czekali piętnaście szesnaście lat na to.
Pietryszyna. Przecież ja, panowie, to nie jest tak, że Pietryszyn nie chce dać pieniędzy, Bober nie chce dać pieniędzy.
No tak.
Ktoś nad nimi to musi zrobić i oni muszą jak gdyby docenić to, co tu się stało i pójść za ciosem, bo jeśli nie pójdziemy, roztrwonimy wszystko i nie No właśnie,
Zwłaszcza, że no to jest potężna firma, tak potężne firmy w Rosji
Przecież oni już
dlatego wy też, ja mam
stawiają kluby na
parę
apel do was,
nogi.
procent, już parę procent to jakby oni dali ze swojego przychodu, to by przynieśli.
żebyście wy też w jakiś sposób, no właśnie, ja nie twierdzę, że my osiągniemy Ligę Mistrzów, to jest naprawdę utopia, bo startujemy nierozstawieni i tak dalej.
Nie, ale progres, progres, żeby zrobić.
Progres, żeby był, no zróbmy, dokupmy czterech, pięciu zawodników wartościowych,
No, tak.
Chyba dlatego ja ich cały czas dopinguję i piszę, że
budujemy stadion, no tak, ale
Trenerze, to ile pieniędzy?
Zagłębie stać.
niech pan nie pisze, że ja transfer albo odchodzę, bo taka tonacja i później prezes na mnie patrzy i, i się zastanawia.
Trenerze, a to ile pieniędzy? Ile?
Nie mam pojęcia.
Ale nie no jak, nie no nie wiem.
Inne transfery na Puchar UEFA, inne na Ligę Mistrzów, także no nie wiem, trudno mi powiedzieć, no.
No ale pan zna ten rynek, no.
No nie wiem, no ile, nie wiem, nie,
No ile potrzeba pana
Poniżej, poniżej trzech chyba nie ma co mu gadać.
ja, ja nie będę strzelał cyframi, nie wiem ile to kosztuje i nie wiem kogo my chcemy w ogóle, kto jest do wzięcia, także naprawdę,
Nie no, w to to już nie wierzymy.
No, pan, pan Mario Branco już panu powiedział, to jest do wzięcia za darmo i za, za pięćset tysięcy.
naprawdę, naprawdę. Tak, ale wiecie, no za darmo to mówię, tani psy, tani mięso psy jedzą, także my musimy zapłacić za zawodników. Weźmy trzech za darmo, dobrych zawodników, takich jak Rui Miguel na przykład, ale weźmy też trzech, za których trzeba zapłacić, no niestety.
Trenerze, jak to się jeszcze zapytam tak, zdobywa to mistrzostwo tak? A jak pan sam Alunderis, człowiek z rezerw, Pietroń też z rezerw.
Tak. Alundery przebierał się rok temu o tej porze w baraku tam z drugim zespołem. Pietroń w ogóle nie grał. I wielu takich zawodników było. Stasiak,
Miguel trzecia liga.
Barczak też na ławie siedział.
Miguel trzecia liga, Barczak na ławie siedział, Grzesiu Barczak nie grał w ogóle, przyszedłem to zagrał dziewięć minut do tego czasu, a to jest mistrz Polski, szacunek dla Grzesia. Także nie, no panowie, ja wiem, wiem, że raz taki sukces można zrobić, ale jeszcze raz tym zespołem tego samego nie powtórzymy. Nie da się, nie da się.
Chyba koniec męczenia.